Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek o... no właśnie, o czym? Mam dzisiaj dwie różnego koloru rękawiczki. Zastanawiacie się na pewno, dlaczego? Czyżby co miało coś znaczyć, że kolor taki to jest to, albo kolor jest taki, taki inny? Nie. Otóż powód jest bardzo jasny. Chodzi po prostu o to, żeby wreszcie w jakiś sposób kolorowy powiedzieć wam, jak należy się podmywać. Ja już to mówiłem w poprzednich odcinkach, ale ja widzę, że dalej jak ktoś słuchał, nawet zadaje podobne pytania, mam to taki feedback ze strony swoich pacjentek. Mianowicie sprawa polega na tym, że są dwa różne kolory, dlatego że prawą ręką myjemy się z przodu do spoidła tylnego warg sromowych, czyli dolnego wejścia do pochwy mówiąc, to powinno się myć. Czyli najpierw myjemy obie ręce, potem mydło, potem myjemy tą część właśnie do tego miejsca, co mówiłem, w górę, spłukujemy, myjemy, spłukujemy, a tą lewą ręką myjemy od tej części, dolnej części odbytnicy w dół, czyli od dolnej części pochwy w dół, czyli odbytnicę, i to myjemy lewą ręką. Nie ma mycia od przodu do tyłu, ponieważ do tyłu wraca się znowu do przodu i to powoduje, że ten cały cykl jest zaburzony i potem macie bakterie kałowe w cewce moczowej, potem was boli, potem chodzicie do lekarza, tracicie swój cenny czas, on wam pisze antybiotyk, ten antybiotyk powoduje osłabienie organizmu, powoduje w milionach przypadków utworzenie się jakiej odporności na antybiotyki i w efekcie za 30 lat z powodu tak prostego błędu będziemy mieli po prostu lekooporność i nie można do tego doprowadzać. Czyli innymi słowy, jeżeli będziecie trzymały w odpowiedni sposób higienę, przód do połowy tylko, od połowy w dół druga ręka. Jeżeli w ten sposób będziecie się zachowywały w przypadku tak prozaicznej czynności, to macie bardzo dużą szansę na uniknięcie kłopotów. Dodatkowo jest zawsze zaletą tą, że ta lewa ręka może nam wszystko łatwiej obmyć. Oczywiście, jeżeli się krępujecie, wstydzicie z jakichś powodów, to można oczywiście używać rękawiczek, nie mówię, że nie. Natomiast pamiętajcie, żeby używać najpierw mydła z wodą, spłukać, a potem możecie sobie stosować bez końca wasze ukochane płyny do higieny intymnej, które albo wam będą lepiej robiły, albo gorzej.
Ale ja nie jestem ich szczególnym zwolennikiem. Uważam, że zwykłe, dobre mydło, proste, tanie jest lepsze niż jakieś wymyślone, nie wiadomo skąd, ale wiadomo po co, dla pieniędzy produkty z tak zwanej wyższej półki. Także dziękuję Wam za uwagę i pamiętajcie, rozdzielamy Wasze siły i środki. Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.